Temeria is internally divided. I'll not allow a band of treacherous barons to use my children as their banner.
No, no to mamy news tygodnia, o ile...
Nie z miesiąca.
Yy, no może bez przesady, ale w każdym razie, jeżeli chodzi o polski rynek, polskich fanów gier R P G, jest to po prostu wydarzenie ogromne i oczywiście mowa tutaj o zapowiedzi trzeciego Wiedźmina.
Roku. Dziki Gon. Gruchnęła wczoraj. Ma to być ostatnia część, znaczy trzecia część.
Znaczy generalnie mają zamknąć trylogię, a czy będzie coś jeszcze potem?
Dokładnie.
Raczej tak, bo powiedzieli, że to na pewno nie jest koniec marki jako takiej.
No, ten sam zabieg, który jest w Mass Effectie od BioWare'u, mniej więcej. Gra pojawi się w przyszłym roku. Dokładnie jeszcze nie termin nie został sprecyzowany.
Ale dwa tysiące, no przypuszczam, że sporo czasu zejdzie.
Strzelamy, że pod koniec. I w odróżnieniu od, od, od części pierwszej i drugiej ma to być całkowicie otwarty świat na podobieństwo Skyrima, znaczy The Elder Scrollsów. Z czym wiążą się pewne plusy i minusy. Dużo osób ma obawy, że jakby C D Projekt nie podoła mm, takiej technologicznej, technologicznemu skokowi między, od, od gry, która jest jakby tunelowa, do, do otwartego świata, bo to się wiąże z, z milionem różnych problemów technologicznych, technicznych.
Myślę, że to studio przez ładnych parę lat nabierało doświadczenia i naprawdę, o ile pierwszy Wiedźmin był jeszcze taką wypadkową różnych pomysłów, e, różnych rozwiązań i to było widać w samej grze, tak dwójka jest dla mnie produktem prawie że kompletnym, e, dużo lepiej zaprojektowana niż jedynka, bardziej spójna i myślę, że już przy trójce doskonale wiedzą, co chcą osiągnąć i na pewno nie będzie to nie wypał, nawet jeżeli zaliczymy totalne przejście od tych takich zamkniętych lokacji, po których poruszamy się w ograniczonym obszarze, po naprawdę rozległy świat, gdzie nie ma być żadnych doładowań, co już zresztą, co już zresztą zostało zapowiedziane.
No ja chciałem tylko zwrócić uwagę, że dwójka w momencie swojej premiery miała problemy duże z, z systemem walki i kolizjami. I, i przez pryzmat zapowiedzi otwartego świata, no nie rokuje to zbyt jakoś super hura optymistycznie.
Znaczy, generalnie o,
Potencjał jest olbrzymi, ale jest potencjał też olbrzymi do wpadki związanej z, z niedorobieniem gry, kodu gry.
oba Wiedźminy generalnie miały moim zdaniem dość duży problem, jeżeli chodzi o tą warstwę gameplayową, czyli walki, walka w jedynce mi się totalnie nie podobała. W dwójce nie była natomiast taka, nie wiem, super płynna, dopracowana, ale generalnie jest mnie Sprawiała dużo satysfakcji. I powiem szczerze, że biorąc pod uwagę, jak to wszystko się ładnie rozwijało przez te wszystkie lata, uważam, że w trójce jednak, jednak będzie to wszystko grało jak należy. Wyzwanie jest naprawdę spore, nadzieje duże.
No bo czymś trzeba zapełnić ten świat. Jeżeli to jest otwarty świat, to coś tam musimy robić. Nie tylko pusta przestrzeń, tam po prostu coś musi być.
Znaczy, no właśnie.
Nie tylko obiekty, drzewa, lasy, ale i coś do roboty, tak?
Ale to jest, to jest, to jest właśnie problem tych wszystkich gier właśnie z otwartym światem, gdzie naprawdę świat jest ogromny i wiesz, o ile właśnie, nie wiem, tak jak w Falloutie jedynce, dwójce świat też był ogromny, ale podróż po świecie to był krzyżyk przesuwający się tam, wiesz, w ciągu pół minuty przez całą mapę.
Więc ja rozumiem, natomiast
Tutaj jednak to wszystko będzie, wiesz, musisz eksplorować, musisz mieć coś do roboty. Myślę, że bez jakichś losowych questów się nie obejdzie. Znaczy chciałbym, żeby one trochę były bardziej rozbudowane niż w Skyrimie, bo jednak te skyrimowskie na dłuższą metę były, no co, co tu dużo mówić, nudne i tak naprawdę no niewiele wnosiły.
nudne, męczące.
Idź tu, przynieś to, idź to, zabij to i tak generalnie w kółko i to jedno i to samo.
I'd go after the Kingslayer.
Warto też zwrócić uwagę, że zapowiedź trzeciego Wiedźmina miała miejsce w zasadzie w największym światowym magazynie gier Game Informer. I on w tej chwili ma chyba cztery miliony subskrybentów, tak? Albo to, to idzie w każdym razie w miliony, to jest strasznie, strasznie duże czasopismo, pismo, magazyn.
Znaczy, no to jest...
I
Lub folder reklamowy, jak niektórzy kąsają.
no, mniejsza z tym, w każdym bądź razie jest, Wiedźmin jest na okładce marcowego numeru. Jest to ogromne wydarzenie w skali Stanów Zjednoczonych i w ogóle fanów R P G na świecie. To znaczy, że po prostu ta marka naprawdę zdobyła bardzo duże uznanie już nie tylko w Polsce, ale wszędzie i wszyscy naprawdę czekają na to. Fora NeoGAF i, i inne po prostu aż huczą od nowych screenów. Wczoraj był teaser. No, to jest takie budujące dla polskiego dewelopera.
No ale wiesz, to znowu jest pokłosie tego, jak wiele po prostu pracy włożono w to, żeby tę markę wypromować.
Tak, dokładnie.
Przy jedynce to, to wiadomo, to generalnie było to jakieś zjawisko na skalę środkowoeuropejską, czy tam wschodnioeuropejską. Już dwójka już zaczęła jakieś tam drzwi wyważać.
Dwójka.
No i teraz mamy tego efekty. Świetne oceny na zachodzie. Masa ludzi czekających po prostu na kolejną część. No i dużo ludzi pewnie wróci się tam na przykład do dwójki i zobaczy w ogóle, o co tyle hałasu właśnie przez to, że trójka została zapowiedziana w Game Informerze. Też właśnie dowodem na to wszystko jest to, że jak podano wczoraj, pięć milionów egzemplarzy Wiedźminów ogólnie sprzedało się na całym świecie. Więc już jest to wynik jakiś budzący respekt i no miejmy nadzieję, że trójka już po prostu pozamiata.
Jest fanbase.
Tak, dokładnie. I to będzie rosło, jeżeli te gry, jeżeli kolejne gry z tej serii, no teraz już mam na myśli głównie trójkę, ale wiadomo, że na tym się pewnie nie skończy, mimo że ten, ten rozdział, ta trylogia zostanie w jakiś tam sposób zamknięta, co jest zapowiadane, że jednak <coughs> będzie to procentowało w przyszłości i myślę, że dorobimy się naprawdę totalnej serii, która może kiedyś będzie porównywalna pod względem skali właśnie na przykład z Elder Scrolls.
Warto dodać, że nowy Wiedźmin nie pojawi się na Xboxie i na P S trzy, ale już na całkowicie nowych konsolach w przyszłym roku. Jest to jedno z pierwszych studiów, które nie, nie bało się zapowiedzieć oficjalnie e, takiej, takiej, takiej produkcji. No i w związku z tym możemy spodziewać się przeskoku technologicznego w, w, w grafice przede wszystkim
No bo teraz co to, to zostało pokazane, mowa tutaj o screenshotach, to no nie czarujmy się, nie jest to jakiś poziom nadzwyczajny, no ale obietnice są, że to wszystko zostanie przeniesione na ten nowy silnik i jeszcze przed premierą, na pewno długo przed premierą, zobaczymy, jak to tak naprawdę powinno wyglądać, a przynajmniej jakie są zamierzenia twórców w tej kwestii.
dopracowane.